Hej, hej kochani i kochane, witam Was serdecznie i zapraszam do mojej krótkiej, szybkiej recenzji odżywki do oczu Revita Lash Advanced, cokolwiek. I tak, na wstępie do filmiku pokazałam Wam to, jak moje rzęsy wyglądały przed stosowaniem tej odżywki i jak wyglądały po jakby już kurczę 4-5 miesiącach jej stosowania. I tak, na wstępie moje rzęsy naturalnie są dosyć gęste, natomiast są nie za długie, są dosyć krótkie i raczej proste, chociaż mają tendencję do podkręcania się, nie są takie całkiem, całkiem proste. I tak, pierwsze co, tą odżywkę poleciła moja koleżanka, po prostu szukałam czegoś fajnego na porost rzęs. Wiem, że o niej było swego czasu bardzo głośno na YouTubie. Ja taka jestem sceptycznie podchodząca do tych recenzji YouTube'owych niektórych, dlatego wolę, jak mi jednak ktoś znajomy coś poleci. No i tak, zakupiłam tą odżywkę na polskiej stronie, bo jednak było dużo, w ogóle w UK jest ta odżywka strasznie ciężko dostępna i na polskiej stronie ogólnie było dużo taniej niż na stronie angielskiej, żeby ją zakupić, no jeszcze była na jakiejś promocji. Odżywkę używa się rano i, nie, przepraszam, tylko chyba wieczorem przez pierwsze 3 tygodnie, a potem można ją stosować jakby 2-3 razy w tygodniu. I tak, moje pierwsze wrażenia z używania tej odżywki to jest to, że pierwsze kilka razy to po prostu boli, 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 nawet nie, że oczy, nie pieką oczy, tylko boli po prostu linia rzęs. A ja teraz w tym momencie nie mam nic na rzęsach, także to jest to, jak teraz wyglądają. Nie mam też henny, więc po prostu tak też ta odżywka przyciemniła trochę, ale wracając. Także tak, pierwsze kilka, kilkanaście razy to po prostu boli. Linia jakby rzęs i linia też rzęs pod oczami była moja przynajmniej bardzo, bardzo zaczerwieniona, wyglądała jakby była podrażniona. Jeżeli dostało się to do oczu, też trochę te oczy były podrażnione, także trochę mnie ten efekt przeraził na początku. Natomiast potem gdzieś tam wgłębiłam się w temat i widziałam, że to po prostu tak jest i jakby nie ma się czego bać i takie jest tego działanie, bo to jest dosyć ostry specyfik. Natomiast nie powinno się tego używać w oczy, jakby unikać kontaktu z naszą gałką oczną i też nie jest polecanie dla osób z ciąży, z tego co widzę teraz, ale ponoć było badane przez optyków, lekarzy, nie wiem, że ponoć jest bezpieczne dla oczu w każdym razie. Także pierwsze kilka, kilkanaście razy to było strasznie przyjemne, naprawdę mnie to bolało i naprawdę myślałam o odstawieniu tego specyfiku. Teraz już po paru miesiącach używam tego 2-3 razy w tygodniu, czasami częściej, gęściej, jak mi się przypomni i już tego nie czuję. W ogóle już nie ma tego zaczerwienienia, nie ma już takiej pogrubionej tej linii, jakby troszeczkę opuchniętej, w ogóle mnie to nie boli, być może się uodporniłam, być może się przyzwyczaiłam, ale już tego efektu po prostu nie ma, więc jeżeli coś takiego miało się na początku, to nie bać się, to tak najwidoczniej ma być, chyba że naprawdę macie, wiecie, problemy, to po prostu skonsultować się może z waszym okulistą czy coś, to wam doradzi. Zresztą zawsze radzę się konsultować z lekarzem, jak macie jakieś, wiecie, nie teges, to lepiej sprawdzić.
No i cóż, i co jest najważniejsze, ta odżywka po tych właśnie 2-3 tygodniach naprawdę mega, mega działa. Rzęsy mi mega urosły, są prawie 2 razy dłuższe, są czarne, są mega podkręcone. Właściwie każdy tusz do rzęs oni teraz wygląda dobrze, co nie testuję, to mi się tak naprawdę podoba. Naprawdę jest fajne to, że te rzęsy są naturalnie jakby podkręcone i naprawdę są ciemne. Wiadomo, że jak zrobię hennę, to to jeszcze lepiej wygląda. I teraz na przykład końcówki są moje dosyć jasne, bo ogólnie mam takie końcówki, ale rzęsy wyglądają naprawdę rewelacyjnie. Opakowanie jest bardzo wydajne. W ogóle najpierw to może wyjmę. To przychodzi w takim małym czymś. Jeszcze tego mam naprawdę bardzo dużo, wydaje mi się, że więcej niż połowa. Przychodzi to w takim opakowaniu z pędzeleczkiem malutkim, takie jak eyeliner to wygląda i tym malujemy sobie właśnie linię naszych rzęs górnych i dolnych, czy wiecie, jak tam chcemy. Ważne jest to, żeby kupować z oryginalnych źródeł, ze strony internetowej i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, nie bym tego nie kupowała na Allegro, na eBayu, bałabym się, bo i tak to pewnie kosztuje dosyć dużo kasy i też w jakichś takich innych źródłach, a kto wie, co tam po prostu jest. Wolę kupować, nawet dać te kilkanaście, kilkadziesiąt złotych więcej, ale wiedzieć, że to jest oryginalny produkt z hologramem, nikt tam niczego dziwnego nie dosypał, zwłaszcza, że są okolice oczu i naprawdę, naprawdę, naprawdę to działa. Jedną rzecz, którą zauważyłam, to było takie dziwne, po miesiącu, półtora stosowania, wypadło mi kilka rzęs w jednym miejscu, chyba na lewym albo na prawym oku, nie wiem, to było tak w kąciku, chyba z 5 albo 6 rzęs, takich długich rzęs, które były koło siebie, mi po prostu wypadło. Wyglądało to, jakbym miała, wiecie, przedłużane rzęsy, jakby mi taka kępka wypadła tych rzęs. Miałam taką łysą okolicę oka i strasznie mi to przeraziło. Natomiast kontynuowałam stosowanie tego i jakby zarosło. <laughs> Nie ma już tego, nie ma tego problemu i jakby mi się od tego czasu to nie zdarzyło, rzęsy wypadają normalnie, rotacyjnie, że tak powiem, nie wypadają 15 w jednym miejscu, nie wyglądamy, jakbyśmy miały zgolone rzęsy, także to jest ok. I znowu to jest specyfik, który jest drogi, to jest droga impreza, natomiast jest to bardzo wydajne. Ja go używam od bodajże kwietnia, teraz mamy sierpień już i tak naprawdę tego to jest naprawdę, naprawdę bardzo dużo, bo słyszę, że mi tutaj, nie wiem, czy słyszycie, ale słychać, że mi tam dużo jeszcze tego bulgocze w środku. Także jeżeli chcecie czegoś, co na pewno Wam zadziała na rzęsy. Aha, użyłam tego też na brwi. Miałam takie długie, czarne brwi, wiecie, pojedyncze włoski mi się takie robiły dłuższe. Nie były chyba gęstsze, ale na pewno te włoski, które miałam, były dłuższe i grubsze. Także trochę przestałam tego na brwi używać, bo tak nie za bardzo mi się ten efekt taki krzaczasty podobał. Ale jeżeli szukacie czegoś, co Wam na pewno te rzęsy, wiecie, tak tego popchnie do działania i Wam wydłuży i podkręci i uczerni, że tak powiem, to ja bym po prostu zakupiła, zainwestowała i starczy Wam to na długie, długie, długie miesiące. Ja na pewno jak mi się skończy To opakowanko, to sobie kupię następne. Ta recenzja nie jest sponsorowana, nikt mi tego nie podarował, kupiłam sobie to za swoje własne pieniążki. Także nie wiem, jak dla mnie ogromne kciuki do góry, bardzo pozytywne zaskoczenie. Natomiast jest to specyfik dosyć mocny, dosyć ostry i trzeba oczywiście z nim uważać. Także zanim zakupicie, to poczytajcie też recenzję, poczytajcie skład, sprawdźcie, czy nie macie żadnych przeciwwskazań i tak dalej, i tak dalej. Ale ode mnie ogromne, ogromne kciukasy do góry. Także cóż, bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się czegoś przydał. Jeżeli tak, to bardzo proszę o kciuczki do góry. Będę wdzięczna też za Wasze komentarze, za Wasze opinie dotyczące tego produktu. Wiem, że jest też taka odżywka dostępna w Polsce, nazywa się bodajże 4 Long Lashes i kosztuje chyba 1/3 tego, ile kosztuje Revita Lash i ponoć też jest bardzo fajna. Natomiast nie miałam okazji używania jeszcze tamtej odżywki, więc jak kiedyś mi się trafi, to dam Wam znać. Natomiast na dzień obecny, na chwilę dzisiejszą, na chwilę obecną, na dzień dzisiejszy miałam powiedzieć, ta odżywka jest naprawdę super i z czystym sercem oczywiście ją Wam polecam. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia znowu. Pa!